Spojrzeć w lewą stronę i już widzimy, jak nadlatuje samolot legenda Herkules C sto trzydzieści.
Mili Państwo, nadlatuje, nadlatuje już, mili Państwo, z y, Państwa lewej strony. Jeżeli patrzycie na scenę, to z Państwa lewej strony już nadlatuje. Filipie, co to jest za samolot? Skąd on się wziął? Kto go wyprodukował?
Wspaniały samolot firmy Lockheed ze Stanów Zjednoczonych. Polska kupiła parę sztuk i właśnie przelatuje nad nami. Cztery silniki firmy Allison, każdy ma ciąg cztery tony. Może zabrać około dwadzieścia ton ładunku. Proszę zobaczyć, z jaką gracją on zakręca. Jest y, chwalony przez pilotów i wyszkolił, wyszkoliło się na tym samolocie i latało mnóstwo ludzi. Dzisiaj mogę powiedzieć, że polscy piloci, którzy latają tym samolotem, są młodsi od większe samoloty transportowe. To nie jest wcale największy samolot transportowy. Tak naprawdę jest to jeden z mniejszych amerykańskich samolotów transportowych, bo są i większe jak C siedemnaście, czy C pięć Galaxy, czy rosyjskie yy, A N sto dwadzieścia cztery Rusłan, który ma w środku nawet suwnicę dwunastotonową, która może sobie przenosić te ładunki, więc wcale to nie jest taki duży samolot. Polska no, posiada troszeczkę nowszy model tego Herkulesa, bo jak Państwo widzą, pod skrzydłami ma podwieszone zbiorniki podkadłubowe, on ma nowszą awionikę i te zbiorniki zabierają ponad pięć.
trzydzieści. Samolot transportowy, typowo wojskowy, typowo może nie całkowicie bojowy, ale biorący udział w wielu akcjach bojowych, gdzie dostarcza taki transport wojskowy, jak i na pewno zaopatrzenie dla, dla, dla wojska. Powiedz, w jakich akcjach sprawdził się? Mów, wspomniałeś Wietnam, ale gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze?
Ja mogę powiedzieć, że obecnie sprawdza się w Afganistanie. On lata, on lata z polskimi żołnierzami do Afganistanu, z ładunkami, do, dowozi zaopatrzenie, paliwo, więc jest on cały czas mocno wykorzystywany i na pewno będzie miał jeszcze bardzo dużo pracy w swoim życiu.
Afganistan. Herkules C sto trzydzieści, mili Państwo.
Proszę zobaczyć, jak on się pięknie wznosi.
Z jaką łatwością, a wydawałoby się, że taki wielki i taki ciężki. To machanie, czy to już na do widzenia?
Cześć, Paweł!